Wykończę się. Lekki jogging. A miałem jigować.
Cholipka. Zły pie...
Do wora się nie zmieszczę. Jak jest uzbrojona guma? Klasa czy obciach? Jak uzbrojenie? Główki.
Osoba, która się nie zna, mówi, że klasa.
No może i tak, chociaż ja zawsze jak patrzyłem, to że niby przy tej płetewce powinno być, co nie? Ten, ten.
Że kopytko chodziło.
Może trochę jest za mała i że jak ci dziabnie, to może nie zahaczyć jeszcze haka, co nie? Że jeszcze powinno być dalej z tyłu.
Aha, no, możliwe, możliwe. Dobra. Gdzie te duże szczupaki są? Dobra, oczkuję tu coś. Się nie pierd... w ogóle. Ale leci kotlet. Dobra, trzeba jigować, panowie. O kurde, muszę to dokręcić fest. No to mnie pogięło lekutko.
Ty, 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 ty. Ty.
Co tam, gdzie spierdalasz? W lepsze miejsce?
Taki był pomysł tu, poczekaj. A.
A patrzcie, jak mu sprzątnę sprzed nosa temu baranowi. Patrzcie. On coś kombinuje, jakieś przynęty. Iść! O, spojrzał się. Mu fileta rzuciłem i patrz. Wyciągam mu szczupaka spod mordy. No i cyk. I holujemy. A nie, żartowałem. Dobra, rzucam na Widzew. Jak coś złowię, to Widzew będzie mistrzem Polski. <laughs> O, ch... nie będzie, Nikuta. Zobaczcie. Totalnie nie będzie. Los nam powiedział.
Mam!
Co? Ma? Masz?
Mam!
To idę.
Zaraz wyciągnę go.
Ale nie lecisz w chuj. Leci w chuj. Czekaj, autem podjadę.
Lecimy, kurwa, i śpimy. Fuck. Kurwica. Uff. O, tu jeszcze nie byłem z tej strony.
Cholipka.
Lekki jogging. A miałem jigować. Kurwa.
Mam go!
Fuck, wykończę się. No jest. Ciekawe ile ma. Nie mamy miarki.
Nie mamy, no ale tak...
Dobra, na palce zmierzę, poczekaj. Yy, dwadzieścia, czterdzieści, ponad pięć dych ma.
No tak z sześćdziesiąt bym obstawiał. No z sześćdziesiąt ma.
O. Wystaw mi go do tego. Dobra. Uśmiechnij się. Dobra, idź. Wypuszczaj Stefana.
Dobra, wypuszczam go, nie ma co go, nie ma co go męczyć.
Hippo, tak?
Na woblerski po dwadzieścia pięć złotych to jest najlepiej.
No duży, pokaż.
To jest ta sama seria, która oddała mi wtedy, jak tutaj byliśmy dwa razy.
Ale yy, ciekawostka, że obie nie przeżyły jednego szczupaka, nie?
Jeszcze raz.
Że obie nie przeżyły jednego szczupaka.
E, no teraz mi się złamała kotwica. Już wam pokazuję. Tak, jakby te woblerki są fajne, ale one są bardzo delikatne i są jednorazowe tak naprawdę. Mam to samo już co w tamtym przypadku, czyli urwała mi się tutaj jedna płetwa. Dodatkowo złamała się kotwica. Ja i tak miałem zadziory tutaj połamane, bo nie lubię, jak na tych no-killach te ryby są tak mocno kaleczone. Złamała się w momencie, kiedy go podbierałem, ale sprawdziliśmy w pysku, nie zostało, gdzieś musiał wypaść, więc, więc jest ok. Więc w sumie taką rybkę jak wyciągnąłem, taką wpuściliśmy do wody. No ale te woblerki jakby były lepszej jakości, ogólnie kosztowało dwadzieścia pięć złotych, to też nie ma co się dużo spodziewać. On bardzo fajnie pracuje w wodzie. Tylko właśnie problem jest w postaci tych płetw, że one się łamią. Bo mam dokładnie drugi wobler, druga ryba i dokładnie ten sam przypadek. Więc w sumie no, sami odpowiedzcie sobie na pytanie, czy warto wydać dwadzieścia pięć złotych na jednorazowego woblera. No ale jest szansa, że złowicie na niego metrowego szczupaka, jeżeli jest oczywiście taki w wodzie. Wcześniej łowiłem na kolor zielony, ale tak stwierdziłem, że jest dzisiaj pochmurno, więc może być mało widoczny, więc założyłem ten właśnie biały. Ogólnie wyglądają tak samo, tylko właśnie kolorek się różni. No i ten był dużo bardziej widoczny w wodzie, no i w sumie to oddało.
Żegnamy tutaj staw miejski. Jedziemy teraz na prawdziwą wodę, też no kill, co prawda. Tutaj jedna rybeczka i lecimy za kolejnymi. Także idziemy do naszego Passerati i żejemy na drugą wodę. Proszę odejść od samochodu!
Skurtyny. Mięsiarze.
<coughs> Dobra, kierunek rogów.
Nagraj rejestrację, żeby wiedzieli, gdzie cię dojechać później.
Ale jebskiem k***a od ciebie.
<laughs> Po, podbieraczek. A nie, łapki.
O kurwa, jak najgorszym leszczem. Nie.
Szczupakiem, nie, nie zapachu.
Chcesz tak kawy?
Nie, ja dziękuję.
No i co, przyjechali? Woda, prawdziwa woda, nie miejska. Sprawdźmy, co tu piszczy w trawie. What?
Say what?
No ale coś ryczy. Jakiś dzik.
Dobra, jesteśmy na drugiej wodzie, na tej docelowej. Może jeszcze wrócimy tam na ten stawik, ale zobaczymy. Dobra, takiego śledzia kładę. dwanaście i pół centa. No taka większa.
Jak poprosisz, to ci pożyczę coś fajnego.
A co masz? Czarny mi pożyczył takiego jerka, zarzucam już na niego z jakieś pół godziny, ale żadnych wskazań, na zbiorniku jesteśmy już ładną godzinkę. Ogólnie ani nie strzela na nic na wodzie, ani nic w sumie nie mieliśmy e, zaczepionego na haczykach. Więc idę zagadać do chłopaków, czy jedziemy jeszcze na jedną wodę, gdzie w sumie złowiliśmy kilka ładnych szczupaków. Ty, Kielanzo, jedziemy na tą wodę tam na cegielnię, co żeśmy wtedy ładnych tych szczupaków łowili, bo tu stypa jest.
Ja mogę jechać.
Czarny, jedziemy jeszcze na cegielnię?
To jest trzecia woda będzie.
Trzecia woda. Na razie pierwsza woda, jedna ryba, druga woda, zero ryb i wychodzi, że trzecia woda musi być minimum dwie, no.
Jedna ryba. Dwie. A może być, bo tam są rybki, nie? Także...
Tam ładnie te szczupaki wtedy siadały.
Dobra, boys. Kierunek cegielnia.
I tam pójdzie.
Tam pójdzie, tam zmieniam wędkę.
Tam jeden, jeden raz tylko spinning żeśmy odpalili i to w sumie na moment i zaraz posiadało przecież wtedy.
No.
No, takie ptoki były do nagrania, to zdjęcie zrobił.
A pewnie i tak nie zrobiłem.
<laughs> No, tak było. To nagraj Pokemona.
<laughs> Cały czas ten Pokémon normalnie.
Dobra, ponarzekaj na drogi.
Wiejskie drogi dookoła Łodzi. Z Łodzi wyjechaliśmy, ale...
Patrz, patrz.
Nie no, jak masz przejechać. Uuu.
Dobrze, ale dobrze robią. Nic się nie ten, nie zatrzymują.
Iść? Pa, jakie śmieci. Nagrywaj śmieci, chyba raz. Iść? Czego mnie nagrywasz? <laughs> Ty kurwa, do wora się nie zmieszczę.
Zły pie.
<laughs>
Nie wiem czy...
Zmieniło się coś tutaj?
Czekaj, co się zmieniło?
Nie, to samo jest.
Nic, też jest mało wody.
Taki był.
Jedyne co to może mniej wody jest.
A nie było tak tutaj zarośnięte gigant?
A może?
Że jest teraz wycięte? Ja w ogóle nie kojarzę, żeby ta kostka była tutaj. Dobra. Łowię w tych samych miejscach co wtedy. Tutaj, zaraz, o. Tylko że z, z drugiej strony, nie, z drugiej strony, tam. Jak ten śmietnik. Gdzie moje miejsce? I... <laughs> I później tam, tylko tam coś mniejszego i tam będzie okonek.
No jaka kaczka, ty.
Gwarantuję ci.
Iść?
Przyjechaliśmy na trzeci zbiornik, ale jest jeszcze mniej wody niż jak było, jak byliśmy tutaj ostatnio, a ostatnio już było mało. Ogólnie są miejsca, że w kaloszach mógłbym spokojnie przejść na drugą stronę i by mi się woda nie nalała do środka. Teraz wam pokażę, na co łowię, bo jest duża szansa na zaczepy, więc nawet nie zakładałem żadnej blachy ani woblerka. Dobra, szybko zwinę, to wam pokażę. Dobra, mam taką gumę. Mam tutaj oto cyk, taką gumę. Łowię na coś takiego. Eee, na razie nie ma wskazań, znaczy było, dobra, nie ma wskazań. Była na razie jeden atak, było widać, że przeatakował po prawej stronie od tej wysepki, tam gdzie zarzucam, ale na razie nic nie, nie bierze.
Tu sobie zaraz przy... Uj. Przy grzybach. I tak, cyk.
Chyba coś mam.
Kłamiesz. Kurde, ma.
Sebek, daj podbierak.
Ma! Ma małego! Baryła ma małego!
Ale baby.
Złociutki robi odcineczek.
Ale maluszek.
Na gumę żeś złowił, ty.
No na gumę.
Na gumę złowiłeś. Ja jeszcze w życiu na gumę nie złowiłem.
Ja, ja też nie. Znaczy dobra, pierwszy raz dzisiaj.
Ja pi... No mini bomber, poczekaj mierzenie, dwadzieścia... Czy jeden penis? <laughs> I no trzydzieści pięć, sześć, siedem, osiem.
Ale ogólnie taki bobasek.
No Bobby. Ale fajnie, dwie rybki.
Bobasek, ale co, no bobaska wpuszczamy z powrotem do wody.
Czekaj, bo liścia se.
O, bobaska wpuszczamy z powrotem do wody.
No. Dobra, dwie rybeczki. Czyli jedna...
Ogólnie... Nie no, dało mi frajdę, dało mi frajdę. Ogólnie bardziej yy, miałem wrażenie, że muszę powalczyć z nim niż, niż z tamtym, no.
Niż z tamtym? Ja bym się dał pokroić za takiego, bo mam nowy sprzęcik, a jeszcze nie poczułem rybki na nim. Ale trudno, chyba dzisiaj nie będzie mi dane.